Drodzy Państwo, no witamy na naszych Kaziukach Wileńskich w Świdwinie. To już jest kilkadziesiąt lat tradycji tych kaziuków, które odbywają się tutaj przed Urzędem Miasta w Świdwinie. Tutaj są wystawcy z całej Polski, którzy przyjechali ze swoimi wyrobami, którzy przyjechali ze swoim rękodziełem i to, co można tutaj na tych Kaziukach Wileńskich kupić, naprawdę mamy kilkudziesięciu wystawców i każdy znajdzie coś na pewno dla siebie. Będziemy mieć wiele atrakcji, a jedną z najważniejszych atrakcji tych Kaziuków Wileńskich w tym roku będzie przyjazd zespołu Rudomianka spod Wilna. Kilkadziesiąt osób przyjedzie jako zespół pieśni i tańca i zaprezentują tutaj u nas najpierw przed Urzędem Miasta na placu swoją, swoją kulturę i, i, i tradycję, a już dziś zapraszam Państwa na niedzielny koncert, który odbędzie się o godzinie szesnastej w kościele, w głównym kościele blisko właśnie placu trzeciego Maja. I tu będziemy mogli gościć i podziwiać właśnie zespół pieśni i tańca Rudomianka, który wystąpi w patriotycznym koncercie z okazji jakby w przeddzień osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Świdwina. Dzisiaj rozpoczęliśmy o godzinie dziesiątej, potrwa to wszystko do godziny osiemnastej, dwudziestej, również w sobotę w tym samym czasie godzinowym. W niedzielę będzie troszeczkę krócej, ale jak powiedziałem, wszystkich Państwa zapraszam do kościoła na godzinę szesnastą na występ właśnie zespołu Rudomianka, który będzie mógł Państwa y, raczyć piękną muzyką y, z Wileńszczyzny. Serdecznie, serdecznie zapraszam. Oczywiście jest y, wstęp wolny.